Games. Dzisiaj będziemy sobie, sobie grać w Grow a Garden, czyli dosyć popularną w tych czasach, w, ty, te, w tym, tym roku grę. No i już tutaj mamy jakieś nasiona.
Jeszcze wiem, sprzedam czterdzieści milionów, czterdzieści milionów i sześćset tysięcy, już prawie dogonisz.
No i będziemy razem ten, no wiecie, wbiłem milion, wbiłem milion. A co to są za narzędzia?
Franek, kup sobie e, arbuzy, bo są arbuzy za dwa i pół tysiąca.
To czekaj. Takie drogie to szkoda nie przegapić promocji.
Polecam bardziej kupywać jakieś nasiona. Na przykład dobrym nasionem są bambusy, kaktusy, jak będziesz, jak będziesz miał kaktusa na przykład, kokosa.
Nie mam bambusa właśnie. Bambus seed nie ma, mam na, nie, nie, nie na tym, na stanowisku, nie działa mi.
Wiem, no bo jeszcze zero sztuk go. Masz tutaj dużo.
Tomato, ja sobie kupię pomidora, bo to jest moja ten, rzecz, którą mam ten, najwięcej razy.
No, no to pomidory też są dobre właśnie, bo cały czas je masz.
Pomidory mi cały czas nowe rosną na tych tych.
Mam tutaj kaktusa. Tak, ja patrz na moje itemki. Ja mam tutaj mango. To jest bardzo drogie, bo to mango jest bardzo drogie.
Ale tylko sprzedam sobie wszystkie rzeczy. Mało zarobiłem, ale coś tam poszło.
Bardzo. To są, ta, to mango, idź na sela. Sell. To mango kosztuje pięć milionów.
Sell, sell, sell. Ile?
pięć milionów.
Mm.
Sprzedaję je i mam czterdzieści sześć milionów. Nie.
czterdzieści osiem milionów.
No, więc to ja jeszcze chwilę muszę poczekać i nie będę miał. Bo patrz, jak ja mam tego dużo.
To się masz dużo i to najwięcej to chyba rośnie bambus tak najwyżej.
Dobra, zbieram to wszystko znowu.
Mi ogólnie muzyka przestała działać w grze, bo zawsze miałem muzykę i coś dzisiaj mi e- efekty dźwiękowe nie działają, tylko chodzenie słyszę. Jakieś gry.
Ale ile zarabiam? Tak, patrz na moje cały czas pieniądze.
No.
Patrzysz?
Patrzę. Ma czterdzieści osiem przecinek pięć własny maniak, patrzę.
Ile mam?
sto osiemdziesiąt dwa, a ty miałeś czterdzieści osiem, co jest?
Hm.
To jest, kurczę. Wow, czekaj, ja tylko całą farbę muszę farbę zbierać, no i zaraz to wszystko sprzedam i zobaczymy, ile mi to wyjdzie. Pomidory cały czas zbieram. Co, co to za pomidor, który tak błyszczy dziwnie? Co to jest?
Celestia, tu ci Celestia, to?
Nie jeszcze, ale w ogóle na razie nie mogę go zebrać. A coś tam mi rośnie spod spodu! Jakaś złota truskawka.
Bo mnie wypaliło, czekaj, zaraz biję, czekam.
Dobrze, co, co tak jest za, za, za ten, za truskawka? To wyrosło, te, tu mogę to zdobyć. Ile to będzie kosztować? Pyk. Pyk, tutaj. Idę do sprzedaży i zobaczę, ile kosztuje moje inwentory. Bez tej tej. Ile to kosztuje?
Monitors.
Całe inwentory zrobię.
Monitor.
Tak. Ja już prawie mam drugi milion.
Uczyłeś się, Franek, dzisiaj?
No, będę. A bo ty już biłeś, jesteś na tym. Dobra. To uruchamiam ten, no i robimy, lecimy.
Tak, wszystkie bambusy zbieram, już ci mówię, ile z tego zarobię.
Ja patrzę cały czas na twój wynik tego.
Mało pewnie będzie.
No pewnie ten, ale ja patrzę cały czas.
O.
Sprzedałeś?
Wchodzę i celuję je. Trzy, trzy, cztery. Tego. I dwadzieścia,
Uwaga, sto osiemdziesiąt... dwieście jedenaście, co?
dwadzieścia cztery miliony to kosztowało.
Nie, to ja teraz się nie dobiję.
To bijesz, bijesz. Trzeba tu coś mam. Nie ma żadnej właśnie. Czekaj, muszę iść do... Tak, ja masz pieniędzy? Ty masz milion?
Ja mam, je, ja mam milion, ja mam jeden przecinek... Ja ci napiszę. Na czacie ja ci napiszę.
Ty masz jeden przecinek trzy M.
No.
Dobra, no to...
Ja o takie coś mam, o taką mam dokładnie. A, a, no dobra, czat do Robloxa, typowy czat Robloxa, to nie napiszę.
Idziemy na gardenkę, Franek.
Kropka siedem, sześć.
Siema tutaj.
A tego z kropkami napisał?
Ja ci...
Nie, dalej nie. Co złote trus...
Tak ja ci mogę dać...
O, o, to jest biznes.
Co?
Jak zdobywasz te pieniądze zawsze, no?
Biznes? No, zarabiasz na please donate na Robuxach. Dobra, nieważne. Za, ostatnio zarobiłem trzy Robuxy i tyle. Do tego typka takiego jednego. A ty ile?
Ja nie wiem. Ja maksymalnie ale że mango.
O to jest ta... Ja takie coś wcześniej miałem. Mango, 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 mango. Ja ci to mango wcześniej dałem. Czekaj.
To jest...
A jak zrobić tak, żeby tego i temu jednego nie sprzedać, a inny sprzedać? Pomoc
Dobra, mam to mango. Mam to mango. Pa, jaki bydlak, pa, jaki bydlak. Muszę zobaczyć, ile to kosztuje. Ile to kosztuje.
Ja sobie to mango odłożę, jak się da.
O, to kosztuje milion. Mało!
Mango, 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 dobra, wszystko sprzedam z tym, jak leci. Sell my inventory. Dobra. Lecimy. Ile? Tomato seed mam jeszcze, to sobie to użyję. Tego...
Tego bambusa, tego bambusa.
Pokaż. Pokaż tego bambusa. Gdzie ty? Co to za żaba?
Co?
To takie duże? O. Co to?
Kogonek, kogonek,
Sprzedaj to, zobaczysz, ile to, ile to uciągnie.
Nie odpowiadam teraz, to jest tanie.
Zobaczę, ile to kosztuje. Ja to wezmę.
jedenaście tysięcy kosztuje.
A to tyle aktualnie potrzebujemy drugiego miliona zarobić. Sell my inventory. A jednak nie.
No właśnie. Ja już trochę więcej założę.
Ja zobaczę, co się dzieje na gardenie, bo niedługo...
Trzeba ale muszę dać coś teraz porządnego, bo nie mam miejsca szczerze, bo wszystko zrobiłem na to mango.
Mhm.
O no. Dobra, nie wiem jak to zrobimy te pieniądze.
Albo oszukać ludzi, naciągnąć na darmowe robuxy, a tak naprawdę... <laughs> Nie no, możemy jakąś akcję...
Zrobić mikrofon z Robloxa?
Voice chat.
Tak, umiesz?
Numer telefonu trzeba podać i to się zwiąże z opłatami.
Z opłatami?
Tak, że to się trzeba płacić ileś.
Ile?
Nie wiem, zależy od operatora numeru.
A to najsłabszego?
A to tak z sto złotych.
Ile?
Zagadanie z ludźmi?
No czasami tak jest. Czekaj, co? Kaktus seed jest.
Ja mam kaktusa.
No.
Kupiłem se.
Dobra.
Masz?
I czekaj, kaktus, kaktus, kaktus. Jest! Do piętnastu tysięcy. Kupiłem, musiałem wydać piętnaście tysięcy.
Tak?
Dobra, gdzie mam ten kaktus seed? Kaktus seed jest na...
Nie jest dobry kaktus.
Na tym, dobra. Musiałem sobie mikrofon ruszyć. Idzie do tego. Zasłaniam, dobra. Gdzieś to sobie posadzę. Jeszcze na innej posesji, okej. Okej, co? Kaktus?
Chcesz coś innego zagrać, czy nie?
Nie wiem.
Czy to może tam jakoś jeszcze grać? Czekaj, weź tutaj
Teraz to szuka gry, a my chyba będziemy się powoli żegnać, więc założę do więc do... Ale się pultam. Dobra, to do zobaczenia, więc pa pa.